W Radiu Kielce w niedzielnych spotkaniach czas na cykl Szukajcie, a znajdziecie. Ze mną w studiu Radia Kielce jest już ojciec Jan Strumiłowski, doktor teologii dogmatycznej z Archiopactwa Cystersów w Jędrzejowie. Dziś porozmawiamy o objawieniach. Właśnie, po co one są?
No, objawienia są po to, żeby przypomnieć nam pewną prawdę Bożą. One z jednej strony wskazują na stałą obecność Boga i stałą opiekę Boga w naszym życiu. Prawda? Żyjemy 2000 lat po narodzeniu Jezusa Chrystusa i objawienia nam mówią, że Bóg cały czas aktualnie jest obecny w naszym życiu, interesuje się nie tylko naszym życiem prywatnym, ale życiem społecznym, interesuje się światem i manifestuje swoją obecność właśnie poprzez objawienia. Wiek XX to jest wiek, który jest najbardziej obfity w objawienia, szczególnie objawienia maryjne. Powinniśmy rozróżnić między objawieniem publicznym a objawieniami prywatnymi. Objawienie publiczne dokonało się w Jezusie Chrystusie, zostało spisane w Ewangeliach, w Piśmie Świętym i przekazywane przez tradycję. To jest rdzeń nauczania Kościoła, to jest rdzeń naszej wiary. Natomiast objawienia prywatne, one nie dodają niczego nowego do tego objawienia publicznego, ale przypominają nam jakąś prawdę, która już w objawieniu publicznym jest zawarta, wyjaśniają nam, wskazują na aktualność tej prawdy. I takie jest znaczenie objawień, prawda? To jest jakby poruszenie Boga, który mówi: obudźcie się, o czymś zapomnieliście, o pewnej bardzo ważnej prawdzie, którą ja teraz przypominam i ona jest ważna nie tylko ze względu na zbawienie wieczne, ale ze względu na wasze życie doczesne, na waszą historię.
Czy możemy wyróżnić jakieś kryteria objawień?
Tak, Kościół skrupulatnie bada objawienia prywatne, ponieważ tutaj bardzo łatwo możemy ulec jakiemuś złudzeniu. Objawienia mogą być fałszywe ze względu na to, że są skutkiem naszej natury, prawda, wyobraźni. Może tak się dziać. Mogą być fałszywe dlatego, ponieważ są skutkiem działania złego ducha i tak też często może się dziać. Jak wiemy, zły duch lubi przybierać postać anioła światłości. Dlatego my nie powinniśmy i nie możemy przyjmować bezkrytycznie objawień jakichkolwiek, ale powinniśmy się zdać na osąd Kościoła. I Kościół skrupulatnie bada objawienia. Przede wszystkim zastanawia się w pierwszym rzędzie, czy treść objawienia prywatnego jest zgodna z treścią Pisma Świętego, z treścią nauczania Kościoła. Jeżeli nie ma zgodności, no to od razu odrzuca się takie objawienie jako fałszywe. To rozróżnienie, ono jest trudne i ono wymaga czasu. Kościół nie może na przykład uznać jakiegoś objawienia za autentyczne, jeżeli ono trwa, ponieważ nie wiemy, jakie będą kolejne przesłania, prawda, Maryi, która się ukazuje. Może się okazać, że to w ogóle nie jest Maryja, bo Maryja nie może kłamać.
I mamy takie przykłady.
Mamy takie przykłady. Objawienia w Medjugorje, prawda? Co do nich nie ma orzeczenia definitywnego, ponieważ jeszcze te objawienia trwają i cały czas podlegają badaniu Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Natomiast jeżeli chodzi o same orzeczenie, to Kościół nie stosuje tylko dwóch kategorii, fałszywe bądź prawdziwe, ale stosuje właściwie trzy kategorie. Pierwsza, Kościół orzeka, że stwierdza się nadprzyrodzony charakter objawień.
To jest stwierdzenie autentyczności niezwykle rzadkie. Niezwykle rzadkie. Tak naprawdę spośród setek objawień, które mieliśmy w XX wieku, nie więcej niż 10 zostało uznanych za autentyczne.
Na przykład?
Na przykład objawienia fatimskie albo objawienia w La Salette. Drugie orzeczenie to jest stwierdza się nienadprzyrodzony charakter objawień. To jest też stwierdzenie definitywne, kiedy stwierdza się, że objawienie jest fałszywe. Jeżeli treść objawienia jest niezgodna z nauczaniem Kościoła, ale nie tylko. Bo są na przykład takie przypadki, kiedy Kościół stwierdził, że jakieś objawienie jest nieautentyczne ze względu nie na treść, ale na charakter objawienia. Bóg nie posługuje się człowiekiem nigdy instrumentalnie, czyli objawienie nie może przebiegać w taki sposób, że człowiek całkowicie traci kontrolę nad sobą, nad swoją wolą, nad swoim rozumem, ponieważ Bóg nie potrafi zawiesić działania tego daru, który nam dał i który czyni nas podobnymi. I jeżeli mieliśmy do czynienia z objawieniami, w których wizjoner zachowywał się jak medium, tracił kontrolę nad sobą i w sposób automatyczny coś przez niego przemawiało lub coś zapisywało notatki w sposób automatyczny, takie objawienia również są odrzucane, ponieważ Bóg naprawdę szanuje naszą wolność, której nam udzielił. Vassula Ryden była taka pseudomistyczka, jest właściwie, ona cały czas działa prawosławna, która na początku została przyjmowana bardzo entuzjastycznie i jej nauczanie właściwie nie odbiegało od nauczania Kościoła, natomiast została wykluczona ze względu na to, że ona podczas tych swoich rzekomych wizji całkowicie traciła kontrolę nad sobą i anioł, który w nią wstępował, posługiwał się nią instrumentalnie. Bóg nie potrafi instrumentalnie posługiwać się człowiekiem, bo to by było zaprzeczeniem miłości. I trzecia kategoria określenia objawienia to jest nie stwierdza się nadprzyrodzonego charakteru. To jest coś innego, bo wcześniej mieliśmy stwierdza się nienadprzyrodzone, a teraz nie stwierdza się nadprzyrodzonego, czyli jeszcze nie wiemy. My jeszcze badamy i takie orzeczenie jest na razie aktualne co do orzeczeń w Medjugorje. Jeszcze nie wiemy, badamy, to może być nadprzyrodzone, ale może być pochodzenia zupełnie innego, na przykład demonicznego. Bardzo wiele objawień, chociaż się zakończyło i stwierdzono, że treść tych objawień nie odbiega od nauczania Kościoła, uzyskało właśnie taki status i ten status nie zabrania nam jeździć do tych miejsc objawień, modlić się tam, ponieważ Kościół stwierdza, że nie ma tutaj jakiegoś ewidentnego niebezpieczeństwa ani błędu. Może to być jakieś wydarzenie, które sprawia, że pobożność ludzi wzrasta, że ich wiara się rodzi, ale nie chcemy definitywnie stwierdzać, ponieważ nie mamy pewności, że to na pewno pochodziło od Boga.
Jak wiemy, wiele osób szuka nadprzyrodzonych zjawisk na niebie, czy chociażby wizerunków na szybie świętych osób. Jak do takich rzeczy podchodzić?
To jest pewien problem, ponieważ z jednej strony musimy uznać, że faktycznie takie cuda, takie zjawiska nadprzyrodzone się zdarzają i czasami są one działaniem Boga. Oczywiście nie mamy obowiązku wierzenia w nie. Nie ma takiego obowiązku. Mamy obowiązek wierzenia w to, co jest zapisane w Piśmie Świętym i przekazywane przez Kościół w jego nauczaniu, czyli w dogmaty, w prawdę wiary.
Więc powinniśmy roztropnie do nich podchodzić. Jeżeli one służą naszej wierze, to jak najbardziej. Natomiast niebezpieczne jest poszukiwanie, ponieważ my raczej powinniśmy oczekiwać i przyjmować dar Bożego objawienia, natomiast samo poszukiwanie tego, co nadzwyczajne, to często może pochodzić od ducha złego. Sprowadzanie wiary do samych nadzwyczajności, poszukiwanie cudów, no trochę świadczy o naszej słabej wierze, o tym, że nasza wiara jeszcze jest nieugruntowana i świadczy o złym pojmowaniu wiary, ponieważ Bóg tak naprawdę nie tylko interesuje się naszą modlitwą, naszą sferą duchową, jakimiś nadzwyczajnymi interwencjami, ale On się interesuje całym naszym życiem. Bóg wszedł w całość naszego życia, łącznie z cierpieniem, z codziennością, a nie tylko wszedł w te momenty, kiedy działo się rozmnożenie chleba. Kiedy my poszukujemy w naszej wierze tylko tego, co nadprzyrodzone, to zapominamy o tym, że Bóg zawsze jest pośród nas, tu i teraz, i dla Niego jest ważne nie tylko, prawda, to, czy my przeżyjemy jakieś uniesienie religijne, ale czy jedząc chleb potrafimy się podzielić kromką z drugim człowiekiem. To też jest obecność Boga.